Still love daily.
Ta. Kocham high crawlery dwójki z przodu. Tak szczerze nie polecam z przodu mieć high crawlera. DHF-a lepiej sobie wsadzić niż tego high crawlera z przodu, bo kurde, taka przyczepa jest słaba. Znaczy w zakrętach jest git, a jak chcesz wyhamować, to pff, nie cholery nie wyhamujesz. O! O! O, razy dwa. Uhu. Usłyszałem felgę. Ale wieje. Znaczy, bardziej to wjeżdżam. Wow!
Następnym razem tu wrócę, to zrobię tego stergapa. Uprę się i zrobię w końcu tego stergapa. Będę siedział, dopóki go nie zrobię.
To zaraz walnie tam, co się dzieje. Są czarne chmury, jeszcze żółte. Ida! Spalec! Dzida! Jedziemy konwój! Jechaliśmy! Jest! Wow! Pojechaliśmy! Podbijamy ośno! Nie!
To jest ta karta graficzna. To jest komputer, mój stary. Jakie wielkie.
Występ, był ten start, no ale zrobił to.
Że też ktoś gryzł. Tutaj kawałek nożem, bo widać, że dokładnie. Tutaj tak na chuj.
Dokładnie.
Tutaj komuś się sos wylał, bo widać takie czarne. Ile to jest przerzutek? 10. Resztę złomiarz.
Nie, kap jest dobry.
To jest takie coś, gdzie to jest trampolina zamontowana taka z
Nie mogę! Nie mogę!
To staremu wykręciłem z samochodu. Tak o, hamulce tarczowe oczywiście mu zęby wypadły. No i tak o.
Tarczowe, bo się chroniłeś.
Opony popękane, bo jak robiłem stupi, to chłop był z
Starczy shurikeny robili.
No masz.